Dobrze, przejdźmy teraz do instalacji Rufusa, więc w tym celu wpiszę sobie Rufus i następnie pobierz po angielsku. Yy, I wejdę sobie w pierwszy link i mam pobieranie. Wybiorę sobie tą pierwszą wersję, tutaj tą, yy, no i zapiszę sobie na pulpicie tą pierwszą opcję, o, tak bym to dobrze nazwał. Jak już pobraliśmy sobie Rufusa, to teraz kolejną rzeczą to jest przygotowanie y, pendrive'a. Jak sobie go wepnę teraz, powinien się pokazać. Ok, zrobię sobie tylko y, kopię, y, nazwę sobie pendrive i przerzucę pliki. Ok, przeglądarkę możemy już zająć, yy, zamknąć, uruchommy Rufusa. Generalnie zalecana jest tego typu czynność dopiero na sześćdziesięcioczterogigabajtowych yy, komputerach. Wybieramy sobie nasz yy, system, znaczy nie system, tutaj, tu będziemy wybierali yy, system za chwilę, natomiast tutaj wybieramy nasz, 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 nasz urządzenie U S B, czyli pendrive, dysk, yy, cokolwiek jakby co jest zewnętrzne. Yy, I wybieramy sobie, że chcemy dysk lub, dysk lub obraz I S O. Będziemy za chwilę wybierali. Natomiast w momencie, kiedy chcemy przywrócić pendrive'a do już normalnego yy, stanu, to klikamy na niebutowalne i wtedy znowu yy, jakby wykonujemy operację. Dobrze, wybierzmy teraz szybko yy, tutaj nasz, nasz system, który chcemy. Ja będę instalował Ubuntu, więc biorę sobie i teraz tutaj wybieram tylko jeszcze nazwę, ja sobie pozostawię domyślną i klikam na przycisku Start. Mamy informację, że wymagane jest pobieranie, ja kliknę na przycisku tak. I teraz tak, bardzo ważna rzecz. Wiele systemów wymaga, typu Kali Linux, żebyśmy e, mieli płytę C D. Natomiast jeśli mamy zapisane w formacie I S O, to wtedy występują błędy. Sam na ten błąd napotkałem i z doświadczenia potem spróbowałem wybrać opcję D D i wtedy wszystko się udało. Dlatego teraz też tak zrobię, kliknę na przycisk OK. Mamy informację teraz, że wszystkie dane zostaną wymazane. Też musimy to zaakceptować. Mamy informację o usuwaniu partycji, no i zapisywaniu obrazu. Więc ja y, wyłączę teraz mikrofon, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda ten proces u mnie, y, a po chwili jakby jak jest gotowy pendrive.
Ok, mamy informację o tym, że właśnie teraz została zakończona praca yy, przygotowywania naszego yy, pendrive'a. Możemy zauważyć, że yy, teraz sobie tak bardziej zoptymalizuję to wszystko. Możemy zauważyć, że nasz, to jest dysk G, nasz dysk ma całkowity rozmiar dwa przecinek trzydzieści osiem megabajta, a wolne miejsce to osiem kilobajtów. To nie jest fizyczne miejsce. Za chwilę pokażę, jak to przywrócić na reszcie części naszego pendrive'a, na innych partycjach, które my tutaj nie widzimy, jest dostępny cały nasz system jakby przygotowany pod instalację. Więc jakby nie sugerujcie się tym, że to jest że nasz pendrive się po prostu zepsuł. Dobrze, i teraz możemy wykonać, uruchomić przez boot naszego pendrive'a i, i rozpocząć instalację. A teraz pokażę, jak przywrócić takiego pendrive'a do normalnego stanu. Uruchamiamy jeszcze raz Rufusa. I tutaj wybieramy teraz niebutowalne. Wybieramy, ja sobie nazwę szesnaście gigabajtów i kliknę przycisku Start. Kliknę OK. I teraz mam usuwanie partycji i czyszczenie i też widzimy się za chwilę. OK, praca została zakończona. Kliknę przycisku zamknij. Mogę teraz przejść jeszcze raz do ten komputer i zobaczyć, że szesnaście gigabajtów ma, wolne czternaście przecinek osiem gigabajta, czyli standardowo wszystko jest OK. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was do mojego bloga na, yy, już pokazuję linka. Yy, znajduje się tam bardzo dużo informacji. Jest też link, jest też link w opisie yy, do tego posta powiązanego, który jeszcze stworzę. Będą tam linki do pobrania i inne, także serdecznie Was zapraszam na mojego bloga. Strona juliana kropka com kropka pl ukośnik blog.